Grupa pięciu miejskich podróżników, turystów rowerowych rozpoczyna podróż do Odessy. Wyprawa. <laughs> Wojtek, siódma wyprawa będzie.
Będzie. Przed nami.
Adaś, weteran, prawie dziesięć wypraw mocnych. Anitka, czwarta już wyprawa. Włodek, dwunasta wyprawa, zapraszamy na Ukrainę z nami. Zabytkowe kamieniczki. Życie ulicy Lwowskiej.
Takie nie? Zobacz.
Dojechaliśmy do Czortkowa i z Czortkowa podróżujemy w stronę Kamieńca Podolskiego. Oto i grupa. Zwarta, gotowa. Wreszcie jest pogoda. Dzisiaj pierwszy dzień pięknej pogody. I w Czortkowie znaleźliśmy wspaniałą cerkiew. Oto i ona. Arcydzieło. Co chwilę z góry na górę. I wbijają się nasi turyści. Powolutku, powolutku, ale do przodu, ale do przodu. Ciężki podjazd. Cerkiew w Kamieńcu. Pięknie wygląda. Przed wejściem do zamku. Ładnie wygląda. O, fryzura. Kamieniec Podolski, panie Wołodyjowski. Rzeczpospolita płonie pod tymi rządami. Szeroka, wielka rzeka. I nad rzeką forteca po ukraińsku. I zamek Chocimski. Jesteśmy w twierdzy w Chocimiu. Nad rzeką Dniestr. Piękna jaskółka. Ten zameczek. Wyjeżdżamy z miasta Siret. Pierwsze Podgórze. I pierwsze rumuńskie widoczki. Wóz konny z rejestracją na dziko. Tak to wygląda. I perełka. Monastyr Sucewita. Z góry. Pięknie. Piękna rzecz. Bukowina.
Dojeżdżamy do polskiej wioski Kaczyce. I zajechaliśmy do domu polskiego w Kaczykach.
Idą do kopalni soli w Kaczykach. W koszulkach. Fil... Nie, w Piła. Wita. No idźcie, chłopaki, idźcie. A ja za nimi.
I jesteśmy w kopalni soli. Kaplica. Tak sobie jeszcze podróżujemy przez rumuńskie wioski. Przy granicy z Mołdawią. Niestety deszcz nas zatrzymał. Jedziemy kawałek dalej, mamy takie widoki. Robi się kameralnie. Jest już kupione wino. Ale mamy awarię. Szprycha poszła udarka. Mechanicy już walczą. Takie jeszcze widoki. A to my, Radocha, Zasiołka. I cóż dalej? Poznajemy Mołdawię. I oto po ciężkich trudach i znojach zajechaliśmy do Republiki Mołdawii. Odpoczynek w cieniu. Jest straszny upał, ale jakoś dajemy radę. I jeszcze pozostałości po Sowiecki Sojuz. Sława, trudy tym cyklistom. Ostatnie migawki z Mołdawii. Spotkaliśmy Ilicza Lenina. Jesteśmy już pod granicą. Żegnamy Mołdawię. Witamy Ukrainę. I już wjechaliśmy na Ukrainę. Klimaty ukraińskie. I dojechaliśmy deltą Dunaju do Izmaiłu.
Кредитование. Приглашаем к сотрудничеству Наш адрес: город Измаил, улица Юрия Сапучика, девяносто три, угол улицы Осипенко.
Zmęczeni pod górki, ale jesteśmy. I któż nam tam za krzaka wygląda? O,
Телефон шесть тридцать три двадцать два, шесть тридцать три двадцать два.
toż to Władimir. Sam we własnej osobie Władimir Ilicz. Po długiej podróży pod wiatr nastąpiła radość. Dojechaliśmy do Morza Czarnego. Wreszcie jest. A tak wygląda plaża ukraińska. Zatłoczona, foka na foce. Wersal odeski.
A tu coś takiego. Pigi.
Adaś,
Nasz wyjazd z Odessy. Tak popakowane rowerki.
В якому ви можете в умовах підвищеного комфорту отримати додаткові послуги.
Bagaże.
На пасажирські поїзди, ознайомлення зі свіжими видами.
I takim jakimś pojezdem pojedziemy dalej. Tak wygląda dworzec nocą. Do rana odpoczywamy, a rano na mościsk. I podróżujemy jeszcze po Ukrainie, po takim trakcie. Powolutku, powolutku. Zbliżamy się do granicy. Do końca tej imprezy. Zrobiliśmy ponad tysiąc kilometrów.